Poczekaj, ee, zasłonięte są zasłonięte. Nie z tyłu.
O, nie tutaj.
Będzie się...
Wiesiu, chodź tutaj.
No nie chcesz w aucie?
Co?
Nie chcesz w aucie? Będziesz, nie będziesz...
Te palę jeszcze, ja tutaj takie ładne, ładne autko. Chodź, Wiesiu, tutaj. Powiedz mi, Wiesiu. Ty przytrzymasz, bo wieje. O. Weź mu pokaż. Ładny jego profil.
Palec znasz, nie? Pokaż tam tą rączkę. No, tak.
Który, który to był palec?
<laughs> Ten. Duży.
O. Wiesiu. Czy to twój profil?
Nie, to to ten.
A, to jest nie. To nie ten, sorry. To jest, na ten profil pisałeś? Czaisz to, czy nie?
To na G G to było, nie?
Dobra, dobra, daj.
Dobra.
Masz profil na G G?
Tak.
O, właśnie, to my to wiemy.
Tak, nie mam tego. Twój profil?
No na pewno.
Na pewno twój profil. Mhm. I co ten na...
Jak, jak jest, to, to, to powiem, że nie, jak wiem, że mam, mam tam profil, nie?
Mhm.
No.
A teraz mi powiedz, Wiesiu, jak długo tak wypisujesz do dzieci? Mhm.
Znaczy mówię, to było to tam no, pięć czy sześć, nie, nie powiem konkretnie, bo nie pamiętam.
Długo.
A
Ale co, pięć czy sześć dziewczynek, czy...
tak, ale ten raz,
Ale tak, żebyśmy, Wiesiu, mieli jasność, nie? Bo to jest takie, które ci powiedziały, że mają mniej niż piętnaście lat?
no w tym rodzaju, no bo mówię, że nie pamiętam ile te, tego było, nie?
Okej.
A na tym portalu ja wiem, jestem sześć lat czy siedem.
I nigdy wcześniej nie zaczepiałeś takich małych dziewczynek? Czy tam sześć lat temu się zdarzało też, że tam ci...
Znaczy większość może ci, co mówili, no to z czasem było to rezygnowane z tego, a które odpisywały, no to utrzymywałem ten kontakt, nie?
No, no. Ale cały czas na tym jednym tym koncie? Od sześć, od, ale od sześciu lat masz te same konto?
Na, G, na G G. Tak.
Co ty gadasz? Ale tam będzie przeglądanie konwersacji, chłopie. Sześć lat i cię nie zablokowali?
No to już, no nie, jakoś, nie wiem, że... Może dlatego, że wcześniej to się odzywały same starsze osoby.
Mhm. No, zaraz poczytam.
A teraz przeszedłeś na młodsze.
A...
Znaczy nie no, bo trzeba tam pisze szesnaście lat i napisane jako szesnasto lat.
E, e, e. Umawialiśmy się.
Dobra.
Nie, jest, jest na, na
Umawialiśmy się.
Okej, okej.
portalu niby że szesnaście,
Okej.
Dobra.
a później, później, że, że ma
A teraz znajdziemy
Już, już,
trzynaście, nie?
ci konwersację, w której...
już, już, już.
Ile ta dziewczynka miała lat?
Wiesiu.
Ile tu pisze?
Je...
No trzynaście, ale,
Podpowiem.
A, dobra.
ale, ale na, na G G było szesnaście.
A, i zostało zmienione. Ale ja ci powiem coś lepszego.
trzynaście.
No to to jest zmienione czy napisane?
Ale tu, na, tu jak jest na głównym,
Aha, u góry.
E, pokaż gdzie. W ogóle, aha, czyli tylko to.
na głównym było, było szesnaście pisało, nie?
Czyli jakby... Ta, czyli jakby to napisała zabij mnie, to też byś zabił, tak?
Okej. Ale nie, nie.
Nie, nie, ale tu pisało szesnaście,
<laughs> Dobrze, dobrze.
Okej. To ja ci powiem...
a i ja napisałem, a później napisała, że ma trzynaście, nie? No.
Aha, to ja ci coś, Wiesiu, powiem. Nawet jakby pis- będzie pisać u góry, nie?
No.
To na serwerze, nie? W firmie G G, która prowadzi ten komunikator, będą wszystkie zmiany. Takie jestem cwany i tyle wiem. Że jak ustawisz nick i opis, wszystko zostaje tam. Nawet jak go później zmieniasz, każda zmiana jest rejestrowana. Czyli co? Będziemy sprawdzać. Dobra.
Dobra. I teraz jedna rzecz, pytanie.
Właśnie.
Nie, no, już mogę obiecać, że na pewno nie
Dobrze.
No.
Tu było trzynaście, nie?
założę tego. Tak.
A przedtem był wysłany nagi kutas, czy potem był wysłany nagi penis?
Znaczy potem był wysłany, nie?
No potem, czyli tu ściemniamy, że szesnaście, tu wiemy, że trzynaście, a po trzynaście robimy co robimy, nie?
No. No.
Czyli te szesnaście pomijamy te pytanie, nie?
No. Nie, no przyznaję się do tego, że, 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 że było, no.
Pomijamy, nie? Dziękuję. Bo to taka chyba zła insynuacja była.
Czyli co? Świadomie wysłałeś zdjęcie swojego palca i... Bo na pierwszym planie palec jest, nie? Który to był palec? Prawa ręka czy lewa ręka?
No to uprawię chyba.
Pokaż. Ta ręka była? Aha, dobrze. A, jeszcze na, najlepsze, żebym się przywitał, nie? <laughs> Umie rękę wyciąga, no kolega. Dobra, a teraz kolejne pytanie. Ile otrzymałeś zdjęć od dziewczynek? Takie, które pisały ci, że mają mniej niż piętnaście lat.
No z pięć.
Z pięć?
O,
No.
Zdjęć? Ale teraz, teraz pytam się.
No, nie, to, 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 co, to co pamiętam, bo nie, nie, nie będę mówił tak, powiedzmy, od sześciu lat jak jestem na tym, to nie wiem, nie wiem ile, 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 tych, ile tych osób było konkretnie, ani no, no.
A, ale teraz... Okej. Okay. No ja wiem. Demencja starcza też może być, nie? Okej, dobra, ale to tak, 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 tak co pamiętasz. Tak co pamiętasz, ale, a teraz rozmawiamy o zdjęciach takich niecenzuralnych, których nie powinieneś oglądać, nie powinieneś żądać takich zdjęć. Ile było takich zdjęć? Dostałeś jakieś zdjęcia od dzieci, które ci pisały, że mają trzynaście, czternaście, nago?
Znaczy, dostałem.
Dostałeś taką pornografię. Czy chciałeś takie zdjęcia od dziewczynek?
Znaczy to pisałem, żeby miał jakieś zdjęcie takie podnie, podniecające, czy cipki, czy, czy tego.
Cipki.
No, no.
I teraz mamy tak. Czy podniecają cię dzieci?
Że?
jeszcze raz.
Nie zrozumiałem.
Czy podniecają cię dzieci?
Czy?
Poczekaj, ja może niewyraźnie mówię, to coś weź powiedz mu.
Jeszcze raz. Tak jak pytaliśmy na początku. Czy w czasie konwersacji podniecało cię to, że będziesz otrzymywał nagie zdjęcia dzieci?
Znaczy powiem tak, że nie zastanawiałem się nad tym, czy, czy piszę z dorosłymi, czy, czy z dziećmi.
Nie, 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 nie. Teraz zaczynamy odjeżdżać. Zobacz, przeczytaj sobie, co tutaj jest napisane. Ja za wszystko zakryłem. Ja przeczytaj jeszcze raz, bo ja na głos nie będę czytał, bo to twoja konwersacja. Nie?
No.
No to czyli tutaj jest napisane, widzowie, trzynaście lat dziewczynka.
Tak czy nie?
I ty po tym trzynaście lat, ja ci przeczytam, bo jesteś tutaj napisanym. Jestem cały nagi i podniecony. Czyli, nie, czyli wiedziałeś, że ma trzynaście i to się podnieciło. Idąc chronologicznie, nie?
Znaczy powiem tak, że ja często się wieczorami się podniecam, to, to akurat może...
Ale jeszcze raz, bo my zjeżdżamy. Pytanie po prostu. Przeczytałeś konwersację, że ma trzynaście lat i napisałeś, że jesteś cały nagi i podniecony. Było tak?
No było akurat tak.
Akurat tak było, no właśnie.
No.
Czyli wracając do pytania Szymona. Czy podniecają cię dzieci poniżej piętnastego roku życia?
No to powiem, no podniecają, no bo i tak już zawiniłem i tak zawiniłem, nie?
Tylko pytanie jest, ile razy tak zawiniłeś? Ile mogło być takich dziewczynek, powiedzmy tak, w przeciągu ostatniego miesiąca? Takich, które ci napisały, że mają mniej niż piętnaście lat. trzynaście, czternaście, dwanaście, ej, co?
Dwie, dwie, dwie chyba.
Dwie tylko, w tym miesiącu.
No bo wcześniej to mniej korzystałem z tego, teraz ostatnio gdzieś.
Dobra, okej. A powiedz mi tak, tak wiesz, może tak wiesz. Ech, reasumując, tak sobie trochę tak sobie powie, wiesz. Dobra, to później następne. Ile miała najmniej dziewczynka, która ci napisała, że ma lat? Ile miała taka?
To teraz chyba tak trzynaście lat to było.
To najmłodsza.
Chyba tak. No nie, no nie powiem, nie, nie, nie pamiętam, ale na pewno, na pewno młodszych nie było, nie?
Aha, takie trzynasto-czternastolatki były?
No, no. To teraz ostatnio mówię, że co tego, a wcześniej, wcześniej to ciężko mi powiedzieć, może coś tam były ze trzy, cztery, nie?
Mhm.
I teraz takie proste sprawdzające.
No.
Czy na twoim telefonie chwaliłeś się, że posiadasz zdjęcia nagie czternastolatki?
Znaczy pisałem takie coś, nie?
A czy posiadasz na telefonie zdjęcie?
Tak, no to mówiłem wcześniej, że, że
A czy wysłałeś takie zdjęcie dalej, czyli korespondowałeś?
znaczy wysłałem, nie? No.
Twierdząc, że jest to zdjęcie czternastolatki czy trzynastolatki?
czternaście lat. No to mówię, z tego w tym miesiącu to było te, te dwa takie były, nie?
Czternastolatki. Okej. Dwa takie ataki zrobiłeś ze zdjęciami?
Znaczy akurat tak się odezwały i tak napisałem, nie?
O, poczekaj, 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 Wiesiu. Yy, żebyśmy mieli jasność, nie? To jest bardzo istotne. Czy one cię napastowały, to one do ciebie zaczęły pierwsze wypisywać?
Nie, no ja tam siedziałem, grzebałem w tym telefonie i, i pisałem, nie?
Trzeba sobie w uchu pogrzebać albo nie wiem gdzie. Analnie, co?
No, dzisiaj, dzisiaj to tak, nie?
To dzisiaj już teraz tak, wiesz?
Poczytam ci trochę i powiesz mi, czy to ty, czy nie ty, bo musimy mieć jawne, że to jest twoje, że my cię nie wrabiamy, ani nic, tak? Wiesiu. Czy może przypomina sobie tę konwersację? Będę szczery, jestem trochę zboczony pod względem pięknych dziewczyn.
To już moje.
Twoje. Zaprzyjaźnić. Uważam, że to, co robię z, z własnej chęci, to nie jest nic złego.
No ja akurat takie miałem myślenie w tym czasie, nie?
Takie miałeś myślenie. A teraz w tej chwili jakie masz myślenie?
No i inne, że źle, źle zrobiłem, no.
Że źle zrobiłeś. A czy, czy, chłopie, masz czterdzieści, sześćdziesiąt lat, sorry. Masz sześćdziesiąt lat i ty nie wiesz, co jest dobre, a co złe?
No czasami człowiek w tym wieku się pogubi.
Pogubiłeś się. No to my cię odnaleźliśmy. A my żeśmy cię odnaleźli, nie?
Może to i dobrze, no bo to...
O, ja my się, mi się wydaje, moim znajomym się wydaje, że to bardzo dobrze, że ukróciliśmy ten proceder. Jak myślisz, Wiesiu?
No na pewno.
A proponowałeś kiedyś jakieś spotkanie?
Nie.
Nie proponowałeś, tylko zdjęcia, żeby się zbrandzlować.
To jedynie takie pisanie, nie.
Takie pisanie. Nic, nic takiego, nie? Tylko sobie popiszę, zbrandzluję się, tak?
No znaczy akurat, akurat, akurat,
Wyślę zdjęcia, poproszę o zdjęcia, nic takiego. Taka drobnostka, nie? Nagram filmik, jak się brandzluję i ulewam się na Pokemona, tak? Tak. Nie.
akurat takie było w pewnym momencie moje myślenie trochę nie, nie, nie w porządku i no cóż powiem, że nie, jak tak było.
Ty, no te twoje myślenie trochę takie nie w porządku to chyba było wczoraj wieczorem, tak? Kiedy żeś się brandzlował do Pokemona? Zobacz, teraz śmiało możemy powiedzieć, że jesteśmy łowcami Pokemonów i żeśmy ciebie właśnie złapali.
No, no wczoraj, wczoraj akurat, wczoraj akurat nie.
Dawaj Pokeball. Lubisz Pokemony?
Nie.
A masz pościel Pokemony. Skąd ja to wiem?
No nie zwróciłem uwagi na.
<laughs> A widzisz, a my zwracamy uwagę na każdy szczegół. A widzisz, Wiesiu nie zwrócił uwagi, że ma Pokemony, nie? I jest na Pokemonach tam mały chłopiec, nie? On tam nie wiem ile on tam ma.
Ale nie zwalić, że to Pokemonu wina.
Nie, nie.
Albo Pokemony cię jarają.
A wiesz, jak wygląda penis u faceta?
No ja wiem. No,
Wiesz?
A po co dziecko pytałeś?
no nie wiem, no, czy z ciekawości, czy tak, no ja wiem, no. Mówię, że na, na tym, co pisałem, to tak.
Ciekawość.
Czyli trochę nauczyciel. Wchodzę w słowo, przepraszam. Nauczyciel. Trochę jesteś.
I jestem no akurat, no nie wiem, no, takie myśli mi przychodziły w tym czasie, jak pisałem i, i, i pisałem to, no.
A jakby tata tej dziewczynki przyjechał?
A ty jakie masz majteczki, pokażesz? Mi też czasem rośnie. Tak ja mam na drugim telefonie. Pozwolisz, Wiesiu, że sobie...
Nie, nie, to jest no moje pisanie, no co będę mówił, że nie.
Można tak pisać do dzieci? No Wiesiu, taka szybko. Można czy nie można?
No nie można tak, że tego było pisałem to.
Nie można było.
Ty, poczekaj, poczekaj, bo tutaj...
W sumie wychowywałem z pierwszego dzieci, jak byłem żonaty, były wychowywane przeze mnie po rozwodzie i człowiek nie miał nic takiego, żeby tam...
Co w sumie?
Wtedy cię nie podniecały.
No mówię, że to jakiś czas temu, jak założyłem to G G i jestem sam, nie? No to coś tam, no coś mogło się zrobić nie tak w tej głowie, ja wiem, nie. Ciężko dzisiaj mi to określić, że pójdę tak jak tutaj rozmowa do psychologa, to się trochę dowiem, nie?
Trochę się dowiesz.
Trochę się dowiesz. sześćdziesiąt lat, że nie można zaczepiać małych dzieciaków, nie? Trochę się dowiesz. No to mało przeżyłeś w życiu lat. Profesor Wiesiek.
Czekaj, bo czekam na teksty, bo nie wydrukowałem sobie i mam na drugim telefonie. Ale na drugim telefonie nie mam, bo mi nie wysłali. O! Mam. Jakie masz majteczki, pokażesz?
Moje pytanie.
Twoje pisanie. A, a cycuszki masz duże?
No to jest tak, pytanie zadawałem.
Też takie zadawałeś. A teraz bardzo istotne. Wiesiu, a moja koleżanka ma czternaście lat i wysyła mi swoje cycuszki. Która to była?
Znaczy nie wiem, jak się nazywał, to już jest skasowany, to już jestem skasowany, no.
Ale ona ci wysłała?
Tak.
I pisała, że ma czternaście lat?
I tak, bo to może, to, to było, to było w tym miesiącu było tam.
Daj mi tam papierosa. W tym miesiącu to było.
Tam.
Czyli w tym miesiącu otrzymałeś...
Chyba tak w tym, no, nie będę mówił.
Ale ona skasowała, zablokowali ją. Ale nie, nie pal na razie, wiesz, bo mi to będzie przeszkadzało. Bo yy, w tym miesiącu ci to wysłała.
No i kontakt się, powiedzmy się urwał i ja to, ja to skasowałem.
Wiesiu, ale jest pierwszy.
Ale jest pierwszy.
Znaczy, nie, no to
O, Grzesia. No, czekaj, mam tutaj.
chodzi w zeszły miesiąc, nie?
A, w zeszłym miesiącu. No.
No bo dzisiaj nie liczyłem, że jest pierwszy, nie?
No, dzisiaj jest pierwszy.
No ale liczyłeś, bo pytałeś, że założy minióweczkę na rozpoczęcie roku. Wiesiu, było to w konwersacji, miałem nieprzyjemność to czytać.
Świadomy profesor jest.
Było w konwersacji, czy założy minióweczkę dwa dni temu, bo mają na pierwszego września, nie?
Znaczy, no to akurat dzisiaj jak przyszedłem do pracy, no ja w telefonie zajrzałem, że napisane jest, bo nie pisałem.
Mhm.
Nie, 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 nie. To, przepraszam, wyjaśnijmy sobie. Jak zajrzałeś w swoim telefonie? Przecież nikt nie ma do twojego konta. Czy ty pisałeś?
Znaczy dzisiaj napisała, ona, ona do mnie, ja jej odpisałem, nie?
No, no, ale...
Aha.
No, no, nie, ale to pytanie było moje, moje było, no.
Aha, ale czyli... Było. No, to o to chodzi, super.
Ty, Wiesiu, takie, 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 wiesz, pytanie kolejne, nie? Tekst twój do Wieś. Od Wiesia do trzynastolatki, tak? A te cipki nigdy nie dotykałaś?
Znaczy pisałem takie coś.
Pisałeś tak, tak? Mhm. Spróbuj, włóż rękę w majteczki, smeraj się paluszkami. Pokaż nam, jak Wiesiu, jak to miała dziewczynka robić. Jak się miałaś smerać paluszkami, no?
Nie wiem jak, jak, no napisałem, że jak napisałem, no to trudno, no.
Jak to? Każesz coś robić dziecko i nie wiesz jak?
Znaczy nie.
I nie zastanawiałem się nad tym, co pisałem, no coś, coś jest nie tak i już.
No ale nie zastanowię.
A poczekaj, a ten, a ten, o, poczekaj, fajeczka spadła z wrażenia, Wiesiu, a Wiesiu ten tekst. Masz okazję go zobaczyć, jak się go wkłada do cipki.
Szczerze powiem, że nie, nie pamiętam, żeby... Ale jak jest napisane, to na pewno to jest moje. Nie, nie będę, nie będę, nie będę się zapierał tak czy tak, bo jeśli są, są dane, no to...
A pokażę twoje, jeszcze idę. Czy każdą, z którą pisałeś, wysyłałeś jej zdjęcia, od każdej prosiłeś? Co?
Znaczy, w większości z, z tymi kobietami, czy, czy z tego, to prosiłem o zdjęcia.
My nie pytamy o kobiety, my pytamy poniżej piętnastego roku życia.
Nie.
Wiesiu, bo zaczynamy krążyć. Przepraszam, że przerywam. Pytanie jest proste. Czy poniżej piętnastego roku życia? Kobiety nas nie interesują.
No pisa, pisałem, pisałem o przesyłanie zdjęć, nie?
Okej, Wiesiu, a teraz tak.
No.
Chcę zobaczyć penisa. I powiedz mi tak. Czy dziewczynka napisała tak, jasne, dawaj go, Wiesiek?
Nie, nie pisała.
Okej. Nie pisała tak, że chce. Teraz leżę i się nim bawię.
No, tak, tak było moje to jest pytanie. Nie?
Włóż w cipkę rękę i paluszkami smyraj sobie cipkę.
Moje pisanie to jest.
Jara cię to? Ja ci pro proponuję tak.
Znaczy, co, co,
Teraz, Wiesiu, jak ci wieczorem poczujesz ogromne podniecenie, poczekaj, ja ci dam numer telefonu do takiego i będziesz sobie do niego dzwonił, nie?
O.
I on ci dogłębnie wytłumaczy cię podnieci. Pasuje ci to? Albo nawet przyjedzie i ci wytłumaczy. Podotykacie się razem, co ty na to? Tak, żebyś nie wyciągał rąk nawet w internecie do dzieci.
znaczy, ja to mogę, mówię, mogę obiecać, że to już się nie powtórzy, bo ja to
Możesz obiecać.
Odejdź na chwilę kamerą, zadamy pytanie.
zlikwiduję.
Od kogo te zdjęcie dostałeś?
No teraz ostatnio chyba o te trzynastolatki.
Od trzynastolatki. Ona ci sama wysłała, czy ty prosiłeś?
Znaczy nie, to będzie od, wcześniejsze to zdjęcie, nie, bo to ta nie wysyłała zdjęć. To od, od, od czternastolatka będzie chyba.
No to skąd mamy... Skąd? Dobrze. I skąd te zdjęcie znalazło się w twoim telefonie?
Znaczy, bo miałem przysłane, nie?
I
Okej.
No.
zapisujesz.
Zapisujesz.
Znaczy zapisane mam parę zdjęć, nie?
Tak, okej.
Parę zdjęć. A ile tych zdjęć masz takich dzieci zapisanych w telefonie?
No.
Weź odblokuj mnie jeszcze, jeszcze domu. Co?
Znaczy, to mówię, to będą zdjęcia te czternasto-piętnastolatki, te trzynastolatki, ja wiem, dziesięć, może więcej.
To dziesięć zdjęć? Czy dziesięciolatki?
Nie, dziesięć zdjęć może będzie, nie?
A dziesięć zdjęć. Ja ci powiem, że o dziesięć zdjęć za dużo.
No pójdę, to wszystko pokasuję teraz. A, a konto, konto, że... Bo mi zakładał tam ktoś, co mi skasuje to konto.
Kto ci to zakładał?
No znajomy tam, nie.
A ten znajomy wiedział, że piszesz z, z dziećmi małymi?
No skąd mógł wiedzieć, no przecież.
Nie wiedział.
Ja też z początku myślałem, że to jest jakiś portal taki, no.
Jaki? To jest komunikator.
Żeby do, do pogadania, do tego.
Słuchaj, jakby... No właśnie, tak, to jest, to jest komunikator, to nie jest portal randkowy, czy tam jakiś, wedle ciebie to chyba jest hardkorowy.
No, no.
Nie? Mógłbyś sobie, słuchaj, mógłbyś sobie porozmawiać, nikt by nie miał ci za złe, jakbyś bo wysyłał zdjęcia z pracy, jestem na budowie, chociaż to też nie jest stosowne, ale żebyś nie przekraczał, wiesz, pewnych granic, które przekroczyłeś, nikt by ci nic nie zrobił, bo to tak samo jak, wiesz, z sąsiadką.
Zanim, no.
Możesz sobie porozmawiać, możesz powiedzieć pogoda, ale nic więcej. A skąd możemy wiedzieć teraz, że jak taki odważny jesteś w sieci, czy nie jesteś taki odważny w życiu realnym i nie wyciągasz łap do nie swoich dzieci?
Żeby...
Nie, no, na pewno nie. Mogę obiecać to, że nie jestem taki.
I obiecać, że się zmienisz.
Nie.
Nie zmienisz się, nie obiecasz tego.
A czemu chciałeś zrobić transakcję wiązaną?
Daj.
To twoje zdjęcie? Nie, nie pokazuje, kto tu jest. Wiadomo, że to... Nie? To czyje zdjęcie?
No. Moje.
No. I robisz transakcję wiązaną. Ty pierwszy wysyłasz, choć cię dziecko nie prosi. Czyli nie powiesz, że cię ktoś sprowokował. Ty pierwszy to wysyłasz nagie zdjęcie, widzowie, a za chwilę prosisz, żeby dziewczynka wysłała ci podobne. Jest tu tak napisane?
Tak.
Czyli rejsują cię dzieci, bo wiesz nadal, że ona ma trzynaście lat.
Weź odblokuj, pokaż mi jeszcze tą jedną. Yy, sobie. Co jest, Wiesiu? Kolega z pracy?
Nie, nie.
Nie? O. To co, Wiesiu? Tylko dziesięć zdjęć masz tam? Ale to...
Nie, nie, nie liczyłem, ale pójdę, pójdę skasuję to wszystko.
Ale... Jak to masz zdjęcia od jakichś tam kobiet, no to tam wiesz.
No.
Parlichow to, nie?
To bo ile dzieci?
Znaczy nie, no, tych, no mówię, że może nawet nie ma dziesięć, nie, no.
Okej.
No ale mówię, pójdę do tego, to zaraz skasuję.
I, I wysyłałeś te zdjęcia innym dziewczynkom, żeby pozyskać inne zdjęcia?
Nie, tylko tutaj to jedno, co wysłałem teraz.
Teraz.
No.
Odjedź kamera się na chwilę. Skąd to zdjęcie jest?
No to mówię, że jeszcze czternastolatki, jak się nie mylę.
Skąd te zdjęcie? Ona ci wysłała pierwsza, czy ty prosiłeś o takie zdjęcie?
Znaczy, wysłałem, wysłałem, na pewno prosiły mnie.
Prosiłeś.
No.
A czy, czyli to jest jedna rzecz, artykuł, a druga rzecz, wysłałeś kolejnemu, czyli powielasz i trzeci temat, masz to na telefonie?
Tak. No ale mówię, pójdę, to wezmę sobie, wierzę,
Zobacz, to są dwa telefony, nie znajdziesz takich zdjęć.
dzisiaj to rozumiem, no ale to trudno.
To rozumiesz?
Rozumiem, że, że źle robiłem.
Rozumiesz to jest. A czemu wcześniej nie zrozumiałeś tego?
Nie wiem, no nie zastanawiałem się nad tym, co robię w ogóle. Wieczor, wieczorem, ja wiem, no.
Co, krzyżówki lubisz? Co?
Krzyżówki rozwiązywać?
No?
Nie, raczej ze wzrokiem już mam trochę nie tak.
Netflixa masz? C D A?
Znaczy,
Filmy jakieś oglądasz. Ja jeden tylko mam komentarz, a to jest mój komentarz, a ty sobie zdajesz. Mówisz, że się nie zastanawiałeś się nad tym, to ja ci powiem, rytm przez trzy dni jest taki, że codziennie się masturbowałeś przez trzy dni. Czyli raz występek mógłbyś powiedzieć, mógłbyś, bo ja nie oceniam, że się nie wiesz, co się dzieje.
Ja mogę ocenić.
Ale ty lecisz co trzeci dzień, jest wieczorem masturbacja. Do dziecka. Jest?
znaczy robiłem to ostatnio dwa razy, nie?
Dwa razy, no właśnie.
Nie.
Do dziecka.
Do dziecka. Czy do dziecka była masturbacja?
Znaczy, znaczy to było wcześniejsze zdjęcie, nie?
Zdjęcie.
Ja nie się pytam, poczekaj, ja się nie pytam, czy ty do tego zdjęcia się brandzlowałeś, czy prowadząc, poczekaj, czy prowadząc korespondencję z tą trzynastolatką, brandzlowałeś się i jej wysyłałeś zdjęcia.
Ale, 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 by, ale było. Znaczy no dotykałem, dotykałem się, nie?
Pokażesz? Czy wolisz dzieciom pokazywać?
Jak to? Znaczy no, dotykałem się po prostu, no co to będę, no.
<laughs> Dobra, nie rób tego. Góra dół czy jak?
No różnie bywało.
Różnie bywało.
No.
Żeby klapkiem się popukać. Albo po głowie, albo po jajcach.
No też, też można było. No.
Czyli ja chciałbym jedno tylko uciąć, czyli zdawałaś sobie sprawę, co robisz, wychodzi na to w ocenie, bo to było kilka razy.
Znaczy no, ja powiem tak, że no,
Że co?
czasami jak człowiek jest sam, no to masturbację odbywał, nie, żeby coś sobie ulżyć.
No mnie nie interesuje to, co, co to odbywa, z kim może sobie z kolegą odbywać, aby dzieci zostawił. To jest po pierwsze.
No i zostawię od dziś i obiecuję, że to się nie powtórzy. Mogę powiedzieć na sto procent.
Czyli uleczony jesteś.
Znaczy uleczony. Nie uleczony, to jak będzie trzeba, to pójdę do psychologa i coś tam zawsze, zawsze coś, coś. Miałem problem z alkoholem, dałem sobie radę, to myślę, że i tu sobie radę.
Dawno dałeś sobie radę z alkoholem?
No dwadzieścia lat temu.
No widzisz, to od czego ci się to wzięło? Skłonności do dzieci.
Nie, znaczy, no nie wiem skąd to się wzięło, nie będę mówił tak czy tak. No. Mówię, pójdę do, jak, jak rozmawiam, pójdę do psychologa i, i coś na ten temat się dowiem, nie? Czy przez telefon, jak to my mówili, zadzwonię, jak będę, będę miał kontakt.
Ja bym... No ja bym proponował, słuchaj, wie, Wiesiu, ja bym proponował, żebyś sobie pogadał z, nie wiem, z panem prokuratorem na ten temat.
No,
Może on by cię lepiej uzdrowił. Co?
no co prokurator na ten temat będzie wiedział?
No nie wiem, no zobaczymy, co on powie. Może cię wyślę na państwowe leczenie.
Myślę, że bez tego by się obejdzie i będzie dobrze. Ty.
I będzie dobrze. A ja myślę tak, Wiesiu, jakbyś miał dziecko i ktoś by tak się brandzlował do twojego dziecka, jakbyś się poczuł?
No na pewno nie, nie w smak bym był, bo powiem tak, że z pierwszego z tego małżeństwa, które byłem, jest wnuczek i utrzymujemy kontakt bliski ze sobą. Jak mu się krzywda działa, to na pewno bym nie pozwolił na to. Nie.
No właśnie.
Nie.
Nie pozwoliłbyś na to.
A dzisiaj bym...
Ale innym dzieciom niech się dzieje krzywda, nie?
No, no bo jestem szczery, bo nie zastanawiałem się, że, że mo...
A ja ci powiem tak, Wiesiu, czy...
No, dzisiaj, dzisiaj wiem, że źle zrobiłem i na pewno krzywdziłem kogoś, nie?
A ja ci zapytam tak. Czy, Wiesiu, zdawałeś sobie sprawę, że nawiązując kontakt ze swoimi małoletnimi, wysyłając im takie zdjęcia, pisząc z nimi na takie tematy, wysyłając im swoje filmy, jak się brandzlujesz, zdawałeś sobie, że to jest przestępstwo? Miałeś tego świadomość, że tak nie wolno, że to jest złe i za to grożą ci poważne konsekwencje prawne?
Nie. Nie, w ogóle, w ogóle powiem szczerze, nie zastanawiałem się nad tym, nad, nad konsekwencjami.
Ale wiecie, ale...
Dzisiaj, dzisiaj, dzisiaj jak rozmawiamy, to wiem, że, że,
Okej, nie zastanawiałeś się na kon... Że co?
to, że to jest źle i, i no.
Okej, dobra.
Nieznajomość prawa nie zwalnia z popełnienia grzechu.
To ale nie wiedziałeś, że to jest karalne i że tak nie można.
Znaczy nie zastanawiałem się. Dzisiaj wiem, że, że za to przysługuje kara i, i wcale nie, nie się nie dziwię tylko temu. No.
No dobra, to czyli nie miałeś świadomości, że popełniasz przestępstwo, robiąc takie rzeczy.
Dlatego w danym momencie nie.
W danym momencie nie.
Nie.
Aha.
A dzisiaj jest tak, że żeby zanim coś się zrobi, żeby się zastanowić, dopiero co coś zrobić. No. A, a...
To to, Wiesiu. Wow, nawet koguciki mamy. Idź powiedz panom, co robiłeś. Gdzie masz telefon? Tam w szatni jest, czy gdzie?
Tak, tak.
No. Dzień dobry. Przywitaj się z panami.
Dobry.
No, ładnie, ale ładnie, Wiesiu, powiedz głośno, bo pewnie nie słyszą.
Dzień dobry.
No. Dobra. To co, Wiesiu? Lecimy, nie? Pożegnaj się ładnie. Do widzenia.
Do widzenia.